Siema, witajcie na kanale Jazda po czterdziestce. Jak widzicie, kręcę. Kręcę formę i kręcę ten filmik dla Was. Przygotowuję się, e, formę, w zasadzie przygotowuję do sezonu, ale okazało się, że sezon będzie dla mnie trochę wcześniej niż się spodziewałem. Dlatego trochę bardziej zwiększam intensywność treningów. O tym, dlaczego tak jest, powiem Wam za chwilę, bo za dziesięć sekund zbliża się kolejny interwał, więc poczekajcie, zaraz do Was wracam. Ok, a więc jestem już po treningu. Trochę odsapnąłem, mogę Wam przekazać te, te informacje. Otóż podjąłem w sumie <laughs> bardzo szaloną jak na mnie decyzję o tym, że wybiorę się z chłopakami z Bike and Chill, z Szymonem i z Jakubem i jeszcze tam z ekipą, którą zebrali, do Calpe, do Hiszpanii, na taki obóz, powiedzmy to, treningowy. No ja oczywiście tam nie będę jeździł z, z tą całą brygadą, z całą ekipą, bo raczej nie dałbym rady. Natomiast chciałbym pierwszy raz pojechać na próbę, zobaczyć, jak to będzie i być może potem już raz, dwa razy przed sezonem, po sezonie gdzieś tam się wybrać, czy to z chłopakami, czy, czy we własnym zakresie, być może z rodziną. Obczaję miejsce, zobaczę, jak się tam, jak się tam jeździ, czy, czy to jest coś dla mnie, czy nie. I wtedy będę mógł coś tam, coś tam więcej decydować. Jak powiedziałem, jest to w sumie dla mnie dość szalona decyzja, z tego względu, że dopiero co zacząłem przygotowania do, do sezonu, a już w sumie podjąłem decyzję o, o tego typu wyprawie. Jest to dla mnie nowość, więc nie do końca wiem, jak się przygotować, czy to będzie dla mnie, czy dam radę, czy nie. Ale to, co chciałbym zrobić, to przekazywać Wam na bieżąco wszystkie aspekty tego wyjazdu u mnie na kanale na YouTubie, a także na Instagramie Jazda po czterdziestce. Więc zapraszam Wam już, Was już teraz do subskrypcji i do oglądania, śledzenia moich, moich poczynań. Zacznę pewnie od tego, w jaki sposób się przygotowuję, jak się przygotowuję do samego wyjazdu, jak przygotowuję sprzęt, rower i tak dalej. I potem sukcesywnie będziemy dodawać inne odcinki.
Przeplatane pewnie jakimiś tam, jakimiś tam informacjami o tym, jak też treningi moje, moje przebiegają, bo nie ukrywam, że chciałbym się przygotować, żeby to nie był taki totalny żywioł. Dlatego trochę zintensyfikowałem te swoje, te swoje ćwiczenia. Zwiększyłem ilość treningów i zwiększyłem ich, ich zakres. Ale o tym wszystkim pewnie będę Wam opowiadał w kolejnych odcinkach. Myślę, że, że to będzie ciekawe dla kogoś, kto tak jak ja jeszcze tam nie był i chciałby się pierwszy raz wybrać, czyli z perspektywy zupełnego świeżaka po czterdziestce, jak wygląda taki wyjazd, czy opłaca się, czy się nie opłaca, czy ile to kosztuje i tak dalej. Tutaj sprawa oczywiście będzie trochę prostsza w przypadku tego, ile to kosztuje, bo wyjazd organizowany jest w pełni przez, przez chłopaków z Bike and Chill, przez Szymona i przez Jakuba, których serdecznie pozdrawiam i dzięki za umożliwienie realizacji tego, tego wyjazdu, bo wiem, że miejsca tam były już mocno obstawione, chłopaki tam jeżdżą już, już któryś raz. Natomiast dla mnie to będzie pierwszy raz, pierwszy wyjazd i chciałbym Wam go pokazać od A do Z, jak to mniej więcej wygląda. Więc zapraszam Was do oglądania. Śledźcie mój kanał na YouTubie, śledźcie mój profil na Instagramie. Obydwa nazywają się tak samo, czyli Jazda po czterdziestce i tam będę Wam przekazywał wszystkie informacje. Myślę, że to tyle na dzisiaj. Zaczniemy już pewnie kilkoma filmikami, bo, bo coś już tam nagrałem i do zobaczenia. Na razie. A jeszcze wrócę do Was z taką, z taką ciekawostką, w zasadzie z taką informacją, że w sumie dużo jest, stosunkowo dużo jest na YouTubie filmów z Calpe, bo to taka kolebka, mekka pewnie zimowych treningów dla, dla różnego rodzaju kolarzy. Natomiast większość z nich to tak naprawdę młodzi ludzie, którzy, którzy jadą tam po prostu poćwiczyć przed sezonem, przed zawodami i tak dalej. Więc dla nich wyjazd jest trochę czymś innym. A mogą tam pojechać na miesiąc, a mogą tam pojechać na, na, na kilka tygodni. Nie mają, znaczy w zasadzie to <laughs> mają jakby jeden cel. Ich celem jest po prostu przygotować się jak najlepiej do sezonu, pojeździć w miarę w ciepłych warunkach, po dobrze przygotowanych trasach. Najczęściej to są szosa. Natomiast ja chciałbym to Calpe z trochę innej perspektywy pokazać. Po pierwsze to to, że ja jadę tam na rowerze M T B, czyli nie będę w ogóle jeździł po szosie.
To, co mnie różni mniej więcej od, od chłopaków, którzy jadą tam na, na te dwa, trzy tygodnie, czasami na miesiąc, żeby się przygotować do zawodów, to to, że ja jakby nie mam ciśnienia, żeby przygotowywać się i wykorzystywać ten czas jak najlepiej, jeżeli chodzi o treningi. Natomiast mam też z tyłu głowy inne rzeczy, to znaczy jest rodzina, jest praca, jest firma, którą się prowadzi. Nie mogę sobie tak zniknąć na, na dwa, trzy tygodnie, cztery, po prostu beztrosko pojeździć. Raczej to będzie tak, że ja wybieram się tam na tydzień, żeby zobaczyć co i jak i ewentualnie w przyszłości, jeżeli będę już przygotowany, to pewnie będę chciał zabrać rodzinę, będę chciał zabrać komputer, żeby ewentualnie gdzieś tam wieczorem jeszcze sobie popracować. Natomiast jeżeli to się uda i pójdzie po, po mojej myśli, to prawdopodobne jest to, że wtedy będzie można spędzać taką zimę, miesiąc, dwa miesiące, no może dwa nie, ale miesiąc zimy, zamiast na jakichś tam feriach, to po prostu pojechać sobie do Hiszpanii, wynająć tam jakąś, jakąś willę, jakiś apartament z rodziną i przesiedzieć sobie jeden z miesięcy zimowych w Polsce. Zamiast w Polsce to po prostu w Hiszpanii. I, i z takiej perspektywy chciałbym to pokazać na kanale, to znaczy ja tam jadę wprawdzie na zorganizowany wyjazd z ekipą, ale oprócz tego, że będę jeździł, będę także szukał dróg i opcji na to, żeby ewentualnie wrócić tam w przyszłych sezonach już, już w trochę innej formie. No oczywiście z chłopakami pewnie też będę chciał pojeździć, jeżeli będą jeszcze organizowali, bo to trochę inaczej jedzie się z taką ekipą, która w zasadzie jedyny cel z dnia na dzień ma taki, że po prostu jeżdżą. Można się od nich na pewno dużo nauczyć. Część z nich też tam będzie jeździła na, na, na rowerach górskich, nie tylko na szosie, więc to będzie dla mnie coś, coś dobrego, pozytywnego. Natomiast trochę inna perspektywa jest taka, kiedy, kiedy jedzie się z rodziną, gdzie no, jazda codziennie przez parę godzin raczej odpada, a trzeba będzie ten czas po prostu dzielić jakoś, jakoś między, między rodzinę, przyjemności i między, między jazdę, treningi i tak dalej. Ale myślę, że to się uda w takiej perspektywie, więc zapraszam Was jeszcze raz do, do oglądania i do subskrypcji kanału. Na razie. Teraz to już na pewno koniec tego odcinka.